Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, co się dzieje na scenie politycznej w ostatnim czasie, mianowicie o tak zwanym Nowym Ładzie, tudzież Nowym Ładzie dla Polski, którego z ubolewaniem, znaczy z ubolewaniem, z realizmem muszę stwierdzić, że największym zwycięzcą znowu rozgrywającym po mistrzowsku jest Jarosław Kaczyński, który dzień przed głosowaniem wieszczono z prawa, z lewa i ze środka, wieszczono upadek rządu tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. Mówię tak zwanej, ponieważ już widzimy, że tarcia są głębokie, a największym spoiwem tej władzy są stołki. Jestem przekonany, że Ameryki tutaj nie odkrywam, ale tak jak ktoś kiedyś powiedział, największym zwycięstwem, największą siłą Prawa i Sprawiedliwości jest słabość opozycji i tutaj przy tym głosowaniu wyszło to jak na dłoni, ponieważ Jarosław Kaczyński zapędził znowu w ślepą uliczkę całą opozycję. Już odnosząc się do obiecanek, które znalazły się w polskim Nowym Ładzie, jesteśmy, można by powiedzieć, u wygaszeniu, idzie wszystko ku wygaszeniu pandemii, aczkolwiek ja spodziewam się, że na jesień nie w takim stopniu, jakim to miało miejsce jesienią zeszłego roku, ale będziemy mieli jakieś odpryski pandemiczne, nazwijmy to, ale będzie to w mniejszej części obciążające służbę zdrowia niż, tak jak mówię, jesienią zeszłego roku. I odnosząc się do tak zwanego Nowego Ładu, Prawo i Sprawiedliwość postawiło <clears throat> na szeroko rozumianą rodzinę. Tylko że moim skromnym zdaniem trafi to do obywateli, ponieważ obywatele nie, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość idzie z przekazem twardym i konkretnym do obywateli, a że nie opłaca się szeroko rozumiane założenia tych reform i tych nowości wprowadzanych, nie tylko tych, ale poprzednich także. Już widzimy, że założenie 500 plusa, czyli programu prorodzinnego nastawionego na zwiększenie się dzietności wśród naszych obywateli, poniosło klęskę w znaczeniu takim, że liczba urodzeń, jak wynika z twardych danych, dokumentów, z rok do roku spada. Teraz można zrzucić wszystko na sytuację pandemiczną, ale ja to tak tłumaczę, że nie wystarczy wrzucić pieniędzy do systemu, czyli działać redystrybucyjnie, w sposób redystrybucyjny, bo jeśli chodzi o rodzinę i decydowanie się na dzieci, jest to, moim zdaniem wynika to z całego klimatu wokoło. Oczywiście będą Odsetek rodzin, którym 500 plus czy teraz te zapowiadane 12 tysięcy, u których będzie to motywacja do posiadania dzieci, ale jest to znikomy procent. Ja mówię o klimacie wokoło w ogóle podejmowaniu działań jakichkolwiek, zarówno rodzinnych, jak i gospodarczych, a widzimy, że po pierwsze służba zdrowia jest w stanie takim, jakim jest i trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że jest to zasługa w cudzysłowie wszystkich rządów po 89. roku, nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, tylko że Prawo i Sprawiedliwość też dołożyło jak gdyby dużą cegłę do tego stanu, który mamy w służbie zdrowia i który będzie pogłębiony, chociażby będzie się pogłębiał zapaść systemu opieki zdrowotnej, chociażby z tego względu, że mamy w Polsce za mało specjalistów, a tudzież starzejącą się kadrę lekarską i to uwidoczniła dobitnie pandemia. Ja nie jestem, właściwie to jestem krytyczny wobec rządu Prawa i Sprawiedliwości, jak Państwo wiecie, ale tutaj Prawo i Sprawiedliwość ma rządy, przez 6 lat nie zrobiło nic w kierunku poprawy poza tym, że ułatwiło Ułatwiło dojście do zawodu imigrantom, a nie Polakom, którzy przez lata kształcą się w jakiejś dziedzinie, są to trudne studia i wyjeżdżają na zachód, ponieważ Zachód z otwartymi ramionami przyjmuje naszych obywateli i nie można mieć za złe, że ktoś chce dobrze zarabiać i, że tak powiem, skupiać się tylko na pracy, a nie na tym, na problemach, które mnoży polskie państwo, a biurokracja tego rządu już dotarła do, no nie do granic, bo Prawo i Sprawiedliwość jest zdolną partią, jeśli chodzi o zmiany i korekty tak zwanego prawa. I tutaj możemy się spodziewać dosyć szybkich i szerokich zmian w różnych dziedzinach naszego życia. I tutaj chciałbym podkreślić, że nie jest, tak jak mówiłem, nie jest to ten klimat wokół budowania czegokolwiek, czy firm, czy rodziny jest wokoło, jeśli chodzi o urzędy, bo usługi państwowe, jakim jest administracja publiczna i różne inne, służba zdrowia i tak dalej, różne inne rzeczy są w opłakanym stanie i czas oczekiwania i generalny sposób załatwiania spraw różnych jest, no, odechciewa się cokolwiek robić i co tu dużo mówić, jakby to ktoś powiedział, jakby to na slajdach ładnie nie wyglądało, jaka rzeczywistość jest, każdy widzi. Ale moim zdaniem poprzez wewnętrzne Konflikty i taki marazm opozycji Jarosław Kaczyński znakomicie rozegrał z SLD resztę opozycji tak zwanej demokratycznej, bo czy ona jest demokratyczna, to sami państwo powiecie. Ale moim zdaniem narracja opozycji, jeśli, bo potencjał na może nie zmianę rządu, ale na silny, silny głos opozycji jest. Wyborcy, myślę sobie, że też są, tylko musiałby być to spójny, twardy program. A jak to ktoś powiedział w artykule, opozycja nadal tkwi w starym układzie i atakuje PiS tylko dlatego, że jest PiS-em, nie mając żadnych konkretnych propozycji i pomocy. Znaczy, to wynika z tego, że poniekąd, że jest opozycją, że nie ma instrumentów, jakie ma rząd, to wiadomo, to nawet powtarzałem kandydatom na burmistrzów, którzy z mojego miasta, którzy kandydowali, zawsze się zamiast mieć jakąś ofertę, to walili, mówiąc kolokwialnie, w faworyta, że tylko samym sloganem, że trzeba go zmienić, bo już jest za długo. No to trochę jest bez ładu i składu. I tak samo jest tutaj z PiS-em. Myślę, że PiS Już widzimy, że są wewnętrzne targi i konflikty w partii, ale w partii i w szeroko rozumianej Zjednoczonej Prawicy, ale jak na razie opozycja zajmuje się sama sobą i tutaj nie dziwne, że pan Hołownia z tego korzysta, ponieważ przedstawia dosyć konkretne rozwiązania problemów i punktuje Prawo i Sprawiedliwość, tylko że moim zdaniem takie, bo są różne ruchy i, że tak powiem, takie łowiectwo uprawiane przez pana Szymona Hołownię i na pewno ma premię wynikającą z tego, że jest nowy na scenie politycznej. I tutaj bym obserwował, ponieważ moim zdaniem na opozycji trwa takie przesilenie. Już widzimy, że Platforma coś musi zrobić na jesieni. Nie wiem, czy zmienić lidera, czy zmienić język, jak to w ostatnio przeczytanym wywiadzie, który umieszczę w opisie, próbuje powiedzieć autor tegoż wywiadu dla Onetu. Nie wywiadu, tylko felietonu dla Onetu. I tutaj się coś musi zmienić. Jak wiemy, Prawo i Sprawiedliwość dostało poprzez miliardy i poprzez lewicę dostało paliwo do kolejnej kampanii. Tak de facto patrząc, Na to, co robi partia rządząca i pan premier i jej środowisko, <laughs> mogłyby się wybory odbyć za tydzień i Prawo i Sprawiedliwość, czego nie wykluczam, przez te 2,5 roku może się tak zdarzyć, że po prostu pan miłościwie nam panujący Jarosław Kaczyński stwierdzi, że przyszedł czas na wcześniejsze wybory, bo ja jestem więcej niż pewien, cytując pana Terleckiego, że by się pozbył swoich koalicjantów, ale muszą trwać, bo jest taki, on nie powiedział, że klimat, ale jest taka konieczność, no to nie wykluczałbym tego scenariusza, że po analizie pewnych zachowań i klimatu społecznego pan Kaczyński pewnego dnia zrobi naradę i powie, że robimy przedterminowe wybory, żeby je wygrać i mieć samodzielną większość i rządzić samodzielnie. Pytanie, czy do tego czasu opozycja zdąży zrozumieć i zmienić język. Jeszcze pytanie, kto będzie tą opozycją, bo jak widzimy i słyszymy, to tak koalicjantów w zależności od głosu, od potrzeby Jarosław Kaczyński może zmieniać, jak chce. I tutaj ciężki, ciężki czas następuje. I tutaj ciężki czas jest dla tej opozycji, nazwijmy to starej, która w imię walki z PiS-em moim zdaniem już się totalnie pogubiła, aczkolwiek nie powiedziałbym, że to jest koniec Platformy, bo już tyle razy miał być jej koniec i jakoś trwa do tej pory. Akurat tutaj jest znamienne to, co powiedział dla Interii Jarosław Kaczyński, który odnosząc się do pytania Do pytania o stan Platformy powiedział, że jego też skreślali już tyle i w końcu doszedł do władzy, więc coś może w tym być. Nie, może być tak, że znaczy na pewno, że Jarosławowi Kaczyńskiemu ten układ, mówiąc szeroko, globalny i polityczny jest potrzebny, więc sam Jarosław Kaczyński będzie potrzebował Platformy, aczkolwiek to jest moja teza taka luźna i jak będzie, to zobaczymy w najbliższym czasie, aczkolwiek uważam, że potencjał szeroko rozumiany opozycyjny jest szeroki i należałoby wykorzystywać błędy w czynieniu i obserwacje w tym, co robi Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość nie ustrzega się błędów, aczkolwiek jest na razie partią teflonową i po tym, co dzieje się, będzie się działo po wprowadzeniu Nowego Ładu dla Polski i dla polskich przedsiębiorców, tych, którzy, tych większych w firmach, zobaczymy, czy te efekty, na które wskazują ekonomiści i fachowcy, się sprawdzą, tym bardziej, że ja nie, znaczy nie uważam, żeby to był koniec kryzysu. Myślę, że na jesieni i pierwszy kwartał nowego roku będzie dla nas jako społeczeństwa bardzo ciężki, jeśli chodzi o inflację i taki klimat społeczny szeroko rozumiany.
I tutaj będzie niewątpliwie pole do popisu dla opozycji. Pytanie, czy opozycja jest w stanie zejść z tego języka pogardy i krytykowania tylko PiSu, tylko dlatego, że jest PiS-em, tylko generalnie punktować warunki życia Polaków. A jak będzie, się okaże i zobaczymy wkrótce. Tym bardziej, tymczasem dziękuję Państwu i do usłyszenia następnym razem.